D J Decks w środowisku naturalnym, tak bym powiedział, bo trzeba przyznać, że o ile, o ile muzyka jest gdzieś stale obecna, to też sporty walki są też stale obecne w twoim życiu.
No niekoniecznie tak stale, ale są obecne.
Ale co gale się widzimy gdzieś.
No mam dużo znajomych, którzy startują, więc kibicuję.
No dzisiaj, dzisiaj trzeba przyznać, że Poznań był tu mocno reprezentowany. Kluby poznańskie, mówię o Ankosie i e, w tej chwili jest trzech mistrzów z Ankosu.
No dzisiaj dwa pasy wracają do Ankosu, raczej wracają. No nie wiem, czy yy, walka wieczoru chyba to była obrona, tak?
Obrona, druga obrona, tak.
Obrona, czyli Steel, bo kurczę powiedział, że new, więc, więc tak się zastanawialiśmy, że, że nowy mistrz, ale to jednak chyba zostaje, więc...
Nie, and steel.
Ale powiedział, że new.
A może drobna jakaś pomyłka.
To, to zmyliło. Yy, Longi nowy mistrz, yy, więc spoko.
Ale też Piotrek Kuberski, który, z którym tu się wymieniałeś i podobno jakiś pojedynek się szykuje, tak?
Yy, na rowerze, kto dłużej zajedzie.
Zaglądasz w ogóle tam do klubu czasami, do Ankosu?
Czasami na tarczę do Marka, na razie jak nie mam żadnych ofert, ani żadnych, wiesz, na horyzoncie walk, to, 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 to raczej obecnie skupiam się nad pracą, nad muzyką, więc tak to wygląda.
Co jest w tej chwili takiego ciekawego, jeśli chodzi o muzykę? Coś nowe, jakieś nowe projekty?
Tak, moja płyta.
Ale jak coś nowego gdzieś?
Co, o, no dzisiaj, wczoraj wyszedł nowy singiel, obecnie pracuję nad mixtape'em ósemką, którego premiera będzie w grudniu i nad tym jakby poś- dlatego poświęciłem swój czas dla tego mixtape'u i, i w grudniu premiera.
A słuchaj, e, muzyka, szczególnie ta muzyka hip-hopowa, to jednak gdzieś tam zawsze z tymi sportami walki się mocno przenika. Nie wiem, czy jest jakiś gatunek muzyczny, który byłby mocniej związany niż, niż hip-hop.
Znaczy, wiesz co, nie wiem, na pewno du- dużo chłopaków, którzy wychodzą do walki, korzystają z rapowej muzyki, ale też jest i jakiś rock i jest metal, więc myślę, że przeważa hip-hop, ale rap, ale różna muzyka, to zależy od kto jaką słucha.
U ciebie jest takie pragnienie gdzieś jeszcze wyjścia tego sportowego do oktagonu, jak oglądasz takie walki, widzisz ten pas uniesiony do góry, tą radość zawodników, tą energię?
Wiesz co, no cały czas tak gdzieś z tyłu głowy miałem, że jeszcze może bym raz spróbował, nie ukrywam, że lata uciekają i coraz, coraz później będę miał walczyć, to to już będzie coraz ciężej, tak, więc na razie nie mam żadnych ofert, coś tam się gdzieś tam szykuje, na razie nie powiem co i jak, ale, ale
To jest realne?
no niby jest, no gorzej z przeciwnikiem, o tak to wygląda, nie?
Rozumiem, no bo wydajesz się być w dobrej formie, jak patrzę na ciebie tutaj.
<laughs>
Tak na nasz pierwszy rzut oka, nie? Tak stanąłeś koło Piotrka Kuberskiego.
Jakoś tam sport jest cały czas w moim życiu, więc coś tam robię. Niekoniecznie sporty walki, ale Trenuję i no, jak będzie jakaś oferta, to wtedy się przyłożę. Obecnie, <laughs> no proszę tam. <laughs> Obecnie skupiłem się nad produkcją swojego nowego albumu, więc ze sportem tak było ciężko jakiś walkami, więc tak to wyglądało.
Coś zwróciło uwagę na tym freak fightowym świecie twoją szczególnie gdzieś, czy, czy gdzieś to w jakimś kierunku poszło, czy...
Śledzę to cały czas, więc tego jest tak dużo, że no mnóstwo jest tych walk, więc to tam czy coś zwróciło bardziej uwagę, to raczej niekoniecznie, no ale śledzę wszystko.
To w takim razie tak, życzę powodzenia, życzę treningów i być może doczekamy ogłoszenia jakiegoś rywala. Ktoś się zdecyduje. Ja myślę, że troszkę tych freak fightowych walk przybyło i freak fighterów przybyło.
Czekam jeszcze trochę na oferty. Yy, niedługo już będę zbyt stary, żeby w to wejść na sto procent, więc się pewnie tego nie podejmę. Ale no zobaczymy.
Dziękuję bardzo. Raper, fighter, D J Decks, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.